Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jesteśmy po kwalifikacjach. Skakaliśmy pierwszy raz na przebudowanej skoczni w Malince. Było to dosyć ciekawe doświadczenie, szczególnie po rozbiegu w Bischofshofen. Tutaj zmienił się profil, bula i, i cały zeskok został podniesiony. Najazd został, że tak powiem, wypłaszczony i próg został obniżony. Więc tak troszkę się czułem, jadąc na rozbiegu, jak na takim właśnie Bischofshofen, tylko strasznie krótkim. <laughs> I te wszystkie trzy skoki moje dzisiejsze były spóźnione. No niestety ten kwalifikacyjny również był spóźniony, tak dosyć konkretnie, i nie miałem już takiej wysokości. Walczyłem do końca o, o skład, niestety tam przegrałem troszkę. No szkoda, bo, bo chciałem skakać w zawodach, w duetach, ale będę kibicował i, i no, no jutro oglądał, a ja przyszykuję się na niedzielę.